Jerzy Soros obecnie jest postrzegany jako filantrop, którego sztandarowa fundacja Otwarte Społeczeństwo angażuje się w wiele projektów, dzięki którym możemy być otwarci, tolerancyjni, żyć skromniej, może nawet i biedniej, ale za to w sposób zrównoważony i ekologiczny, nie tylko dla naszego dobra, ale dla dobra pozostałych siedmiu miliardów ludzi spoza tak zwanej cywilizacji Zachodu. Ale nie zawsze tak było. Zanim pan Jerzy zaczął sobie pompować punkty cnoty poprzez filantropię, to był znany głównie z tego, iż był agresywnym spekulantem giełdowym, przez którego ludzie, ale także i całe kraje, patrz kazus funta brytyjskiego, traciły fortunę. No i dzisiaj mam dla was bardzo ciekawy wpis z pamiętniczka pana Jerzego, właśnie z tamtego okresu, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok, czyli kilka lat po rozpadzie Związku Radzieckiego i na chwilę przed ekspansją Zachodu na byłe strefy wpływów rywala. I pan Jerzy, człowiek wielkiego serca, postrzegał nas wtedy, a może i postrzega cały czas, jako tanią siłę roboczą w czasach pokoju, a w czasach wojny jako mięso armatnie, które, cytuję, zmniejszyłoby ryzyko worków na zwłoki dla krajów NATO.
A łyżka na to niemożliwe.
Witam Was. Jak możecie sami zobaczyć, wpis ten pochodzi z oficjalnego bloga pana Jureczka. Wpis pod jakże budzącym wyobraźnię tytułem W kierunku nowego porządku świata. Przyszłość NATO. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję wpisu i przede wszystkim kontekst, no to mamy triumfalizm z powodu ogromnych problemów głównego przeciwnika Zachodu. Mamy wizję ekspansji, której byliśmy przedmiotem i pojawia się pomysł, by Stany Zjednoczone nie były tym przysłowiowym samotnym szeryfem, tylko żeby szeryfem świata był kolektywny Zachód. A kolektywny Zachód uzupełniony o wojska nowych członków z Europy Środkowej, z Europy Środkowo-Wschodniej, mógłby działać bardziej energicznie, bo no w domyśle wytracałby żołnierzy nowych członków. Stany Zjednoczone nie zostałyby wezwane do działania jako światowy policjant. Kiedy działa, będą działać w połączeniu z innymi. Nawiasem mówiąc, połączenie siły roboczej z Europy Wschodniej z możliwościami technicznymi NATO znacznie zwiększyłoby potencjał militarny partnerstwa, ponieważ zmniejszyłoby ryzyko worków na zwłoki dla krajów NATO, co jest głównym ograniczeniem ich chęci do działania. Jest to realna alternatywa dla zbliżającego się chaosu na świecie, czyli siła robocza i worki na zwłoki. Patrząc z perspektywy czasu, kiedy ten wtedy nowy porządek świata pomału dobiega końca, system chwieje się w posadach, Między innymi dlatego, że Stanom Zjednoczonym, czyli głównemu rozdającemu, coraz mniej ten układ się podoba. Taki paradoks, bo przecież głównemu konkurentowi, który na tym korzysta, czyli Chinom, zależałoby na, na aktualnych, na aktualnych warunkach, by móc się rozwijać dalej. Ale patrząc z perspektywy czasu, no jednak odgrywaliśmy w nowym porządku świata z perspektywy dziewięćdziesiątego trzeciego roku rolę taniej siły roboczej, bardzo taniej siły roboczej, a co do worków na zwłoki, są na Ukrainie, jest ich bardzo dużo. Co prawda Ukraina nie przystąpiła do NATO, no ale jednak Rosja zaatakowała ją między innymi z tego powodu, że do NATO aspirowała. Pikanterii dodaje fakt, że pan Jerzy te tereny uważa jako swoje imperium, jako imperium Sorosa. Może mówił to troszkę na żarty, ale jednak takie słowa padły. Imperium rosyjskie zostało zastąpione przez Imperium Sorosa.
Well, uh, the, the, the big, the, my first major effort, uh, well, no, my first one was in South Africa, but afterwards Eastern Europe, when the Soviet Union, uh, the Soviet Empire collapsed, and as the empire uh, uh, collapsed, uh, I moved in and picked up the pieces. Uh, first in Hungary in nineteen eighty-four, uh, and then Poland in, in eighty-seven, China in eighty-seven as well. Uh, and uh, so this is how the this uh, what I'm, the Soros Empire uh, <laughs> was replacing the Soviet Empire.
And, and how do you think you're doing in your imperial ambitions?
Well, uh, as you can see, uh, you take take uh, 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 Russia, which is actually where I'm most involved currently, uh, uh, and uh, it's, uh, it's, it's a replay, uh, but uh, of what we went through in, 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 at the time of the uh, collapse of the Soviet Union.
A na koniec, żeby być sprawiedliwym, trzeba przyznać, że taktykę, którą opisał trzydzieści lat temu Jerzy Soros, obecnie stosuje Władimir Putin. Przynajmniej tak było w pierwszych miesiącach tej specjalnej operacji, jak ją nazywają Rosjanie.
kiedy etniczni Rosjanie byli stosunkowo małym procentem wojska rosyjskiego. Nie wiem, jak jest teraz przy obecnych mobilizacjach. Tak czy owak, to wszystko się zaczęło trzydzieści lat temu. Tyle trwał nowy porządek świata, który aktualnie trzeszczy w posadach. Pilnujmy więc, by wychodząc z tego porządku świata i wchodząc w następny, nie popełnić błędów, o ile siłą roboczą, tanią siłą roboczą będziemy nadal, a może nawet będziemy się prosić w dobie sztucznej inteligencji, cyfryzacji, jeszcze większej automatyzacji, by być tą tanią siłą roboczą, ale przynajmniej pilnujmy, by nie nakryto nas workami. Czekam na wasze komentarze. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną, czy tutaj, czy na portalu syp kropka t v od sypywania. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.